Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Mamy końcówkę marca, więc dla mnie to jest najlepszy moment na to, żeby zacząć sobie pędzić bulwy kanny i dalii. Dlaczego tak wcześnie? Jednego roku posadziłam je w drugiej połowie maja wprost do gruntu i one zanim wytworzyły tą całą rozetę liściową i te kwiaty, to minęło dosyć sporo czasu i dosyć późno one zakwitły. Nie zdążyłam się nacieszyć takimi kwiatami, więc postanowiłam, że w tym roku trochę je podpędzę. Takie bulwy póki co namoczyłam w wodzie, one się moczą, będą się moczyły około 2 godzin. Po tych 2 godzinach będę je wysadzała do ziemi. Do ziemi wsypię troszeczkę nawozu uniwersalnego, żeby miały lepszy start. Lecimy na kolejny odcinek. Zapraszam do oglądania.
Jak będzie tylko ciepło, to ja takie bulwy będę wystawiała na dwór. Oczywiście na noc nie będę je zostawiała jeszcze w ogrodzie, ponieważ no wiadomo, w nocy są przymrozki, więc to może im zaszkodzić. Ale w dzień, jak będzie ładna, dodatnia temperatura około 10-15 stopni, to oczywiście będę już wystawiała je na zewnątrz. To tyle w dzisiejszym odcinku. Widzimy się w kolejnym już za tydzień. Do zobaczenia, pa! Wypędziliście już swoje bulwy danej gali? <laughs> O, dzisiaj nie jest mój dzień do nagrywania. Jak nie ptaki śpiewają, hałasują w sumie, nie śpiewają, to listonosz, to kurier i tak cały dzień. No nic, no lecimy.